Says Simon was the bouncer and that man was kinda strange. He's looking at my ID, I know what he's gonna say. And then he said it. Today is not your day. So me and my amigos had to go another place. I'm in another city, I was looking for a vibe, wasn't looking at the time. We were steady living life, and life's kinda short, so we live it to the fullest. Trying not to laugh, Simon's got the biggest mullet. I bursted out laughing, then he said, "Don't push it. Another word from you, I'm gonna you in the bushes." Colors in my mind keep seeping. I'm blessed breathing, no sleeping. Oh, what an evening. Colors in my mind keep seeping. I'm blessed breathing, no sleeping. Oh, what an evening. Colors in my mind keep seeping. I'm blessed breathing, no sleeping. Oh, what an evening. Colors in my mind keep seeping. I'm blessed breathing, no sleeping. Oh, what an evening. We roamed around, we were staying optimistic, trying to make the last train, but we kinda missed it. We carried on the night, no one told us it was over. I stopped to buy samosas from the local, it was kosher. We got an Uber to the middle of the city. All I see is lights, couple and some dying for a said I'll be back up in the jiffy. Went behind the tree and right in front there was a. It's kinda awkward, it's kinda strange. I'm trying to do it, so can you please look away? I tried to tell the brother, but believe that he stayed. Now I'm just while he's looking in my face. My boys are ready, so I joined them in the line. The group that was behind said you. They seem to think I got intent to just in the club, it seems to happen every time. But colors in my mind keep seeping. I'm blessed breathing, no sleeping. Oh, what an evening. Colors in my mind keep seeping. I'm blessed breathing, no sleeping. Oh, what an evening. Colors in my mind keep seeping. I'm blessed breathing, no sleeping. Oh, what an evening. Colors in my mind keep seeping. I'm blessed breathing, no sleeping. Oh, what an evening.
Liczymy na bardzo ciekawe spotkanie, ponieważ te zespoły zawsze grają o zwycięstwo. Bez względu. Drodzy Państwo, zapraszamy na to spotkanie, w którym, mamy nadzieję, nie zabraknie emocji. Oby drużyny nie zawiodły. Na stanowisku komentatorskim jesteśmy w komplecie. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Przed Państwem mecz w ramach klubów. Nie mogę się doczekać, co dziś pokażą obie drużyny.
Naprawdę spodziewam się sporo po dzisiejszym spotkaniu. Myślę, że to może być mecz, o którym będzie się potem mówiło.
Prostopadłe podanie, szansa! No i drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Nowak. Pressing przynosi efekty. Znowu mają piłkę na połowie drugiego zespołu. Teraz obie drużyny mają problemy z utrzymaniem się dłużej przy piłce. Jest szansa, aby przyspieszyć. Chyba będzie gol! Bez trudu teraz łapie piłkę. Preston. Nieudane podanie i przechwyt. Preston. Przejmują to podanie. Bryant. Wrzut z autu. Udało się przeciąć podanie, odebrać piłkę.
Kawał dobrej roboty w obronie.
Podarowana teraz piłka. Świetne było to zagranie. Dobra akcja, ale jeszcze lepsza interwencja w obronie. To mogło zakończyć się bramką. Mają okazję, by zaraz prowadzić. Zatrzymał to! Co za przytomność! Dogrywa piłkę w szesnastkę. I wychodzi piłka za boisko. Rozpoczną od bramki. Niecelnie teraz podaje. Nowak. Jest kilka rozwiązań do wyboru. Próbuje teraz uderzać na bramkę. Doskonała obrona! Wykorzystuje pełny zasięg i skutecznie zatrzymuje ten groźny strzał. Krótkie rozegranie spod chorągiewki. Aj, złe podejście pod piłkę, uderzenie zupełnie niecelne. McGregor. Zespół Dream Destroyers oddaje inicjatywę. Nowak. Traci tę piłkę. Dobrze się to zapowiada. Nie do wiary! Wybronił to! To było wzorowe uderzenie głową. Mocne, mierzone. Ale jakimś cudem bramkarz był jednak górą. No, pozostaje mu pogratulować. Posyła piłkę pod bramkę. Dośrodkowanie z rogu prosto w ręce bramkarza. McGregor. To może być gol! Kapitalne teraz wejście. Zatrzymuje groźne natarcie. Ko. Dobra interwencja. Piłka poza linią boczną.
W ostatnich 15 minutach gra przebiega pod dyktando miejscowych. Na razie wciąż mamy remis, ale stwarzają okazję za okazją, wyraźnie przeważają, cisną i chyba w końcu coś wpadnie.
Ma kilka wariantów podania piłki. Dobre teraz podanie, zapowiada się groźna sytuacja. Gol! Wychodzą na prowadzenie! Wznawiamy grę przy stanie 1-0. Ko. Nowak. Ko. Szansa na dobrą wrzutkę. Tak powinien wyglądać czysty odbiór. Okazuje się, że pogramy tylko o minutę dłużej. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. Piłka znowu w grze. Czas na drugą połowę. Zespół Dream Destroyers prowadzi, ale przeciwna ekipa nie porzuci łatwo marzeń o wygranej. McGregor. No, może być teraz groźnie. Przechwycona piłka wysoko. Bryant.
No, zapowiada się ciekawa akcja. Odzyskana piłka. Zobaczmy, co dalej. Uwaga, mamy dobre, prostopadłe podanie. Tak jest! Wyrównująca bramka! To rozbudza nam apetyty na coś więcej. Znowu gramy od środka przy remisie. 1-1. Dalton. Ciekawe teraz podanie nad linią obrony. Spójrzmy. I sędzia przerywa grę, odgwizdując spalonego. Ko. Preston. Niezły, przemyślany atak. Przejmuje to podanie. Nowak. Przejmują blisko bramki. Co z tego stworzą?
Would the owner of the red car obstructing the main entrance please remove the car as soon as possible?
McGregor. Do końca tego spotkania pozostało pół godziny.
Thank you.
Przerwana akcja, strata piłki. Dużo widzi na boisku, popatrzmy. Dalton. No i teraz plan spalił na panewce. Dobry odbiór. Piłka poza boiskiem, out. Dalton. Pressing, pozwolił odebrać piłkę blisko bramki. McGregor. Teraz tylko trafić! Ależ teraz fatalne wykończenie. Będzie mieć do siebie pretensje po tym strzale.
No, z tak bliska naprawdę trzeba trafiać. Odległość była minimalna, ale słabe wykończenie sprawiło, że to była łatwa interwencja.
I to tyle z tej akcji. Podanie górą i zrobiło się ciekawie. O, uwaga, ta akcja ma potencjał. Dobrze, teraz wypracowują sobie przewagę pozycyjną. Było blisko, lecz moment nieuwagi wystarczył, by zniweczyć całą akcję. McGregor. Dobry moment na wrzutkę.
McGregor. Dalton. Wciąż remis, ale chyba coraz lepiej czują się w ofensywie. Brawo, rzucił się gdzie trzeba i kiedy trzeba. Jest szansa na prowadzenie, trzeba tylko wykorzystać ten stały fragment gry. Wysyła piłkę pod bramkę. Dobra piłka, może być niebezpiecznie. Odzyskują teraz piłkę. Próba odbioru w ataku. Skuteczna teraz akcja obronna, wrzut z autu. Dobrze się zastawia, utrzymuje się przy piłce.
Dobra praca teraz, utrzymuje piłkę.
Zobaczmy, ta akcja może okazać się decydująca. Nie, nieudana ta akcja. Teraz muszą walczyć o odzyskanie piłki. Mogą teraz szybko znaleźć się pod przeciwną bramką. No, nieźle prowadzą tę akcję. Piłka poza boiskiem, za chwilę wrzut z autu.
Ależ tutaj nam się zrobiła atmosfera na trybunach, na boisku nadal remis. Fani obu ekip wierzą, że pomogą przechylić tutaj szalę zwycięstwa na swoją korzyść.
Bardzo dobre podanie. I co teraz? Ależ przytomna, świetna interwencja. Ratuje im remis.
A był tu właściwie bez szans, a jednak poradził sobie w świetnym stylu.
Dośrodkowanie w szesnastkę. Znakomita interwencja. Znakomita.
Skuteczny blok, ale piłka wciąż w grze. Na chwilę oddaliło się zagrożenie, ale popatrzmy, jak dalej rozegrają tę akcję.
Uwaga, robi się groźnie. Jeśli teraz strzelą, to może być karny. Ależ historia. W końcówce meczu to rzut karny może zdecydować o zwycięstwie. Sędzia nie pokaże kartonika. Jest gol! Dobry, pewny strzał. Mogą się cieszyć bramką po tym rzucie karnym. Gramy dalej przy stanie 2-1. McGregor. A więc tylko o minutę dłużej potrwa to spotkanie.
Koniec meczu, proszę Państwa. Drużyna gości nie poradziła sobie dzisiaj.
Taka przegrana w samej końcówce.